Cześć kochani, witam wszystkie lewki w czytaniu na sierpień. E, oczywiście wszystkiego najlepszego, kochani, bo wiem, że sierpień jest przecież waszym, waszym miesiącem generalnie, no i końcówka lipca. Więc obojętnie, czy już mieliście urodziny, czy będziecie mieli, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co, na, co najpiękniejsze, co najlepsze, wszystkiego, e, co sobie zamarzycie po prostu. Mm, kochani, czytanie dzisiejsze, zaczniemy od czytania ogólnego, później zrobimy czytanie na miłość, które podzielimy na miłość dla singli, a później zrobimy miłość na, dla związkowców. Mm, na sam koniec zrobimy sobie dwa, dwie ostatnie części czytania, czyli kariera, a ostatnie będzie czytanie na ducha, czyli na wasze, wiecie, emocje, na to, jak postrzegacie pewne, mm, jak będziecie odczuwać pewne sprawy. E, kochani, e, czytanie na, na drugą połowę roku jest już na kanale, w opisie będziecie je mieli, tak samo razem z czasówkami, które będą tutaj też mm, na dole ekranu podane. E, no i kochani, mm, nie ma co przedłużać, zaczynajmy. No i zacznijmy sobie od y, czytania ogólnego. E, więc zobaczmy, co u moich lewków w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, jeżeli chodzi o taki ogół, tak? Czyli co możemy tutaj powiedzieć moim lwom ogólnie. Coś mi się tu flipnęło, jestem przekonana. E, Rycerz Pentakli, dwójka różdżek. Mhm. Dobrze. Mhm. I na sam koniec mamy Asa mieczy <clears throat> w odwrocie. E, kochani, ja tu czuję dużo oczekiwania, dużo oczekiwania na coś, co się jeszcze nie wydarzy, ale jesteście, ale się do tego szykujecie. Szykujecie się mianowicie tym, że ciężko pracujecie, mamy rycerza Pentakli, skupiacie się na tym, że na, po prostu na tym celu. Wyznaczyliście sobie cel, który chcecie osiągnąć i do niego dążycie. No i jesteście już praktycznie na końcu, no póki co czekacie, aż, aż to zatrybi, no bo jest ta dwójka różdżek. No i myślę, że na razie no jest as, as mieczy w, w pozycji odwróconej. Na razie ta sytuacja nie do końca się wydarzy. Możliwe, że pod koniec miesiąca się tam zacznie coś dziać w tym temacie, ale nie zmieniajcie tempa, pracujcie dalej ciężko, skupiajcie się na tym. Ten as się odwróci i on w końcu będzie, będzie <clears throat> kartą nowego, świeżego początku. No ale musicie uzbroić się po prostu w cierpliwość. No i tak jak powiedziałam, właśnie w ciężką, w ciężką pracę. No ale myślę, że to, to się pojawi. Obojętnie, czy to będzie jakiś projekt jeżeli, związany z pracą, czy to będzie nawet osoba, z którą po prostu się umawiacie, spotykacie i po prostu liczycie na to, że w końcu powie tak i się, nie wiem, i będzie chciała z wami być. Czy to będzie, <clears throat> czy to będzie jakiś wyjazd, na który czekacie i powoli, powoli zbieracie, nie wiem, środki, ogarniacie się, żeby pojechać, no i że faktycznie coś się wydarzy. Obojętne co to będzie, to jest jakiś wasz taki, powiedzmy, projekt wewnętrzny, na którego, na który po prostu poświęcacie bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy i mam nadzieję, że po prostu uda Wam się go zrealizować niedługo. No i będziecie mogli rozpocząć jakiś tam nowy etap, nową, um, będziecie mieć jakiś nowy, świeższy moment w Waszym życiu. Więc bardzo fajna energia. Zobaczmy, moi drodzy, teraz, <clears throat> jak to wygląda u singli. Więc sprawdźmy. Single, lwy, tak, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, co u moich lwi singli. Oj, mamy, mamy siłę, Waszą kartę, kochane lewki, więc fantastycznie. E, mamy szóstkę e, różdżek. Mhm. I asa mieczy. No i tutaj jest nowy początek. Na spodzie mamy diabła. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że mimo to, że jesteście singlami, e, to albo się z kimś spotykacie, kto Wam totalnie nie pasuje i nie chcecie się z tą osobą aż tak często widywać. E, I myślę, że to zrobicie z jakby szacunku dla samego siebie, będziecie mieć po prostu dość tej osoby. Możliwe, że ta osoba jest dość taka zaborcza i chce mieć bardzo dużo czasu z Wami, albo w drugą stronę, że nie poświęca Wam tego, tego czasu zbyt wiele. No macie po prostu takie przeczucie, że, mm, że to nie jest to. No i myślę, że ta wewnętrzna siła Wam pokaże, że no Wy macie bardzo, <clears throat> przepraszam, Wy lewki macie bardzo dużo miłości do samego siebie, szacunku do samego siebie. I ta karta Wam tylko jakby to podkreśla, że i to było któreś czytanie tutaj u mnie na kanale, że właśnie z miłości do siebie odchodzę od ciebie, czy coś takiego. No i mam wrażenie, że to jest trochę taka energia, że nie czuję tego uczucia, mimo tego, że się spotykamy, jest miło, ale traktuję cię jako kumpla, czy tam koleżankę i no więcej nic z tego nie ma. No więc się po prostu zbieram, tak? Mamy szóstkę pentakli, to jest karta mm, ruszenia do przodu, tego, że zostawiam tą przeszłość w tyle i no z tego nic nie będzie, więc stwierdzam, że nie będę się, nie będę się za bardzo angażował i próbował, czy tam próbowała <clears throat> e, wzniecać ogień, którego po prostu nie ma, nie ma żadnej iskry naj, najwyraźniej. Mm, ale jest as mieczy na sam koniec. No i to jest wasza, wasza karta, która daje na wam i mi dużo nadziei, bo w momencie, kiedy odchodzicie od kogoś i jakby, może nie to, że odchodzicie, ale kończycie jakąś relację, albo mówicie, że okej, to jest tylko i wyłącznie przyjaźń, a nie miłość, i trochę czuję coś takiego, że raczej przyjaźń, a nie miłość, to zaczyna się nowy etap. A nowy etap może bardzo łatwo symbolizować nową osobę. Więc yy, myślę, że to, to jest bardzo, bardzo możliwe, że uwalniając się od tej starej, toksycznej, może nie to, że toksycznej, bo nie czuję, żeby ta osoba była toksyczna, po prostu nie jest wasza osoba. U części z Was może być toksyczna, ale myślę, że u większości to nie jest, e, nie, nie jest taka sytuacja. E, no i decydujecie się na to, że zostawiacie mm, to, co było kiedyś <clears throat> i dajecie sobie trochę um, trochę luzu, tak? No i dzięki temu zaczynacie nowy etap z tym asem, asem mieczy, zyskujecie właśnie taką mentalną przejrzystość i już wiecie, czego chcecie, a to jest naprawdę fantastyczna sprawa, bo jak jesteście singlami i chodzi się na początku po omacku, nie do końca wiecie, czego chcecie i spotykając się z wieloma różnymi osobami, albo nawet nie wieloma, ale z kilkoma różnymi osobami, mm, nakreślacie sobie to, czego chcecie i czego chcielibyście u siebie, u siebie w nowym kiedyś związku, a co Wam totalnie nie pasuje. Więc skorzystajcie z tego, jeżeli jakieś nowe energie się będą u Was pojawiały, no to po prostu bierzcie je. Bierzcie je jak, jak lecą. Może nie jak lecą, ale, ale umawiajcie się, dlaczego, dlaczego by nie. Dobra, lecimy dalej i robimy rozkład dla osób w związkach. I zobaczmy, może on zrobimy sobie z tej talii. Zobaczmy, co u moich związkowców. Co u lwów w związkach w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co u moich lewków w związkach w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ok, mamy motywatora i króla róż, więc w gruncie, w gruncie rzeczy to może być Wasza energia. Ewentualnie macie do czynienia z drugim znakiem ognistym, um, czyli albo baranem, albo strzelcem dodatkowo. Mamy kartę byka, no i mamy tutaj tradycję. Oho, dobrze, ciekawie. I na sam koniec y, mamy, mamy sąd ostateczny i to jest perspektywa. Słuchajcie, kochani, ja bym się nie zdziwiła, na spodzie mamy słońce, więc waszą lwią kartę. E, Ja bym się nie zdziwiła, jakbyście, nie wiem, albo, albo ktoś wam się oświadczył, albo wy się oświadczyli, albo, no i to jest jakaś taka tradycja, tu, albo, albo możliwe, że nawet, no chyba to też może być, albo nawet się przeprowadzili do tej osoby, zaczęli razem mieszkać. Czuję jakiś większy krok po prostu. Większy krok, który się tutaj zadzieje, no to za sprawą właśnie tego tutaj naszego byka, tak, czyli e, kapłana. I no nie zdziwiłabym się, gdyby, gdyby ta inicjatywa wyszła raczej od Was, w celu, nie wiem, wsparcia drugiej osoby. Mamy słońce, jest wpisane w ogóle jako wsparcie. E, I czuję tutaj bardziej Waszą energię i to raczej Waszą inicjatywę, żeby zrobić coś w kierunku przejścia na następny poziom po prostu w Waszej relacji, w Waszym związku, osiągnięcia jakiegoś kamienia milowego. I myślę, że um, początkowo ta osoba może być lekko taka, okej, po co się śpieszyć, ale w gruncie rzeczy to jest coś, co bardzo by chciał, chciała mieć e, u siebie w życiu i bardzo możliwe, że to będzie właśnie o tym mieszkaniu razem. E, ale czuję tutaj dużą, dużą motywację i dużą chęć do tego, żeby, żeby z tą osobą być częściej i żeby nawet właśnie, z, aż, właśnie odhaczyć jakąś tradycję z tym tutaj e, naszym, naszym kapłanem. No i myślę, że tak to może u Was wyglądać. No, no to jest bardzo miła opcja, tak? Szczególnie, że jak widzimy, że jesteśmy zaangażowani w nasz związek i ciągle w jakiś sposób się ten związek rozwija. To nie jest związek, który stoi w miejscu, tylko naprawdę dbamy o siebie wzajemnie.
I chcemy, chcemy mm, wypełniać i jakby wychodzić potrzebom drugiej osoby naprzeciw, tak? Więc myślę, że dla tej osoby to, to bardzo, bardzo duży krok, dla Was też oczywiście. E, I możliwe, że po prostu przejdziecie o, o, o szczebelek wyżej, co jest naprawdę cudowną opcją, nie? No bo, no bo jeżeli to jest, to jest już jakiś taki dojrzalszy, dojrzalszy związek, yy, to, to tylko winszować, no bo o to, o to w tym wszystkim chodzi chyba, nie? Więc no wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście dla osób, które są już w takich doświadczonych związkach, związkach małżeńskich i tak dalej, to też może być jakiś krok milowy, tak? Jakiś kamień milowy u Was. Ja tu mówię raczej o tych związkach, które już są jakiś czas ze sobą, a dopiero, dopiero się precyzują, czy faktycznie będą dalej ze sobą. A jeżeli chodzi o związkowców, którzy już są dość długo ze sobą, to też możecie przejść właśnie o oczko, oczko wyżej, tylko po prostu na innej płaszczyźnie i, i poczujecie ten rozwój związku. Więc to jest naprawdę coś, coś cudownego, coś wspaniałego. Jeżeli idziemy ciągle do przodu, nie robimy dziesięciu kroków w tył, to jesteśmy, jesteśmy naprawdę na dobrej drodze. E, dobra, kochani, teraz przechodzimy do rozkładu na karierę, pieniądze, finanse ogólnie, e, ogólnie rzecz biorąc i zrobimy sobie z tą talią. Dobra, zobaczmy, co u moich lewków, jeżeli chodzi o karierę, finanse i tak dalej. Dobra, mamy maga, mamy pazia różdżek, super. Mhm. Mhm. I mamy dziesiątkę pentakli. No cudownie, lewki, bardzo fajnie. Myślę, że tu będziecie mieć dużo inicjatywy, dużo będziecie chcieli stworzyć i ja tu czuję duży powiew w ogóle Wam pod, pod lwie skrzydła, to już Wy prawie gryfami jesteście u mnie tutaj. No ale to, to powiedzmy, nie? E, ale zobaczcie, w ogóle to jest też Wasza kopnięta ósemka, nie? E, czyli możliwe, że jakby to, to, to czytanie dzięki temu mm, zyskuje na sile. E, no i to jest ten mój ulubiony mag. To jest coś, ktoś, kto ma po prostu wszystko, ma środki, jest gotowy podejmować ryzyko, jest gotowy do, do zrobienia rzeczy, bo ma po prostu wewnętrzną pewność, że wszystko pójdzie po jego myśli. I wiecie co? Naprawdę wszystko pójdzie na jego, po jego myśli, bo bardzo możliwe, że dużo zyskacie i w oczach innych, i w swoich oczach właśnie taką swoją, czasami nawet dziecinnością, ale takim świeżym podejściem. No bo zobaczcie, on tu jest w ogóle przebrany za, za ziemniaka, to jest sputnik, ale to już jest inna, ten, inna sprawa. No i, no i to on, on daje tutaj nam taką energię właśnie takiej zabawy i, i takiej dziecinności w ogóle, takiej lekkości podchodzenia do, do problemów. Myślę, że to nie będzie dla Was jakieś bardzo ciężkie, raczej to będą sytuacje, w których będziecie podchodzili z takim okej, co ma być, to będzie, nie będę się z tym, nie będę się tym za bardzo przejmował. Ja tu widzę dużo aktywności, dużo chęci i wiecie co, naprawdę to będzie działało, bo mamy dziesiątkę pentakli na koniec. To jest absolutny dobrobyt. Tu naprawdę niczego nie brakuje. Tu jest, jeżeli chodzi o, o pracę, tak?
to macie, no macie wszelkie możliwości, tak jak z tym tutaj naszym magiem, macie wszelkie możliwości do tego, żeby, żeby osiągnąć bardzo, bardzo wiele. Dajecie sobie radę, jeżeli chodzi o, mm, o radzenie sobie z różnymi wyzwaniami rzucanymi Wam po drodze, więc nie widzę żadnych po prostu tutaj problemów. Ja bym powiedziała, tak jak mówiłam byczkom, że mm, trochę takie właśnie usłane różami, że Wy samym sobą bardzo dużo możecie, możecie wskórać. To nie jest tak, że musicie mieć nie wiadomo ile osób, które, które będą Wam udzielały nie wiadomo jakiego wsparcia. Nie. Wy jesteście na tyle samowystarczalni, że po prostu wszystko idzie Wam dość łatwo. I będzie szło Wam dość, mm, dość łatwo. No, cudowna energia, naprawdę cudowna energia. I teraz zrobimy sobie ostatnią część tego rozkładu i to będzie rozkład na ducha. I teraz się zastanawiam, z której talii go zrobić. Może z tej. Zobaczmy. Co u moich lewków, jeżeli chodzi o ducha, o uczucia, o wnętrze. Co u moich lwów? Ok, czwórka kielichów w odwrocie, siódemka pentakli w odwrocie i szóstka mieczy. Tak, ale wiecie co, to jest tak piękna sprawa, bo ja tu czuję, e, czuję taką energię właśnie z tą czwórką, pentak- e, czwórką, przepraszam, kielichów odwróconą, że e, już nie skupiacie się na to, że, na tym, że te wszystkie kielichy Wam się wylewają i w ogóle brakuje jakiejś tam, nie wiem, satysfakcji. Nie, Wy żyjecie w tej chwili chwilą i naprawdę takie rzeczy przyziemne nie będą na Was miały, nie będą miały na Was jakiegoś wielkiego wpływu. Będziecie się raczej od tego odgradzać i trochę tak jakby, tak jakby barykadować, ale w taki dość zdrowy sposób, że po prostu ja to czuję odpoczynek najzwyczajniej w świecie. Odpoczywamy od takich em, negatywnych emocji. Ta siódemka pentakli w odwrocie jest dość dziwną, dość dziwną kartą tutaj, ale myślę, że to tylko może symbolizować y, po raz kolejny Waszą jakąś taką y, cierpliwość i, mm, i wewnętrzną pewność, że, że troszkę jesteście w czepku urodzeni. No i bardzo dobrze, bo to jest w końcu Wasz miesiąc e, urodzeniowy w gruncie rzeczy, tak jak powiedziałam, jeszcze ta końcówka czerwca, e, lipca, przepraszam. E, nie wiem, czy na początku filmiku nie powiedziałam, że czerwca. A, dobra, nieważne, czasami za szybko się mówi. E, I I właśnie to Wam pokazuje, jak bardzo ten miesiąc Wasz, tak, lwi miesiąc, potrafi Was rozwinąć i jak bardzo potrafi Was zmotywować i jak bardzo potraficie się unieść ponad wszystko. Znowu pojawia się szóstka mieczy. No i to jest taka, widzicie, dryfująca karta. Wy, wy po prostu odpływacie. Mimo tego, że jesteście znakiem ognistym, to po prostu taplacie się w wodzie i odpływacie od, od problemów. I naprawdę po Was wszystko w tym miesiącu będzie spływało jak po kaczce.
I jeżeli raczej będziecie właśnie skupiali się na tej pozytywnej stronie, i, a negatywy postaracie się, że tak powiem, odłożyć na później i się nimi absolutnie nie przejmować, czerpać po prostu z życia tyle, ile wlezie i, i dobrze się bawić ogólnie, dobrze się bawić. Dobrze, kochane lewki, dziękuję Wam ślicznie. Pamiętajcie, że Wasze czytanie półroczne jest już na kanale, wszystko jest w opisie. Dzięki bardzo, do zobaczenia.